Yo, siemano, z tej strony Alan i widzicie, tutaj mam broń z Team Fortress dwa Scouta, dubeltówka, tutaj będę musiał ją naprawić jeszcze trochę. Tutaj. Dubeltówkę zrobiłem ładną. Trzymam nogami ją. Ile głowy. Nie nie położyć kamery, ten, mojego telefonu, aby jedną drwinę taką, która jest darmowa. O, zrobiłem. O Jezu, przepraszam, spadłem. Mi- Jeszcze zrobiłem mini działko. Zrobiłem. To jeszcze będę musiał podstawkę zrobić i tutaj ją pomalować. Kilka części dołożyć. Yy, zaraz, jest taki krótki filmik, za niedługo pojawi się kolejny yy, popularne budynki yy, w Elblągu. Zaraz za niedługo pojawi się film. Dobra, dobra, subskrybujcie i lajkujcie. Pa!